Cześć, jestem Barto004, witam was w 16. odcinku z Minecraft z Bartkiem na modach. I w tym odcinku chciałem was poinformować o bardzo, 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 bardzo ważnej rzeczy. Tylko że najpierw sobie pokażę wam, co zrobiłem. Zrobiłem sobie, jak widzicie, taki oto budynek. I zaraz zobaczycie, co w nim będziemy robić. Robi się dzień, czy się robi noc? Robi się dzień, to fajnie. Wyjdziemy sobie szybkim przejściem. Zbudowałem sobie fajny budynek. Wiem, dawno nie było odcinków na kanale, sora. No ale tak jakoś wyszło, ale już będą regularnie się pojawiały, także okej, zrobiłem oczywiście ścieżkę. Tutaj zrobiłem, że będziemy sobie ręcznie otwierać, no bo moby zasrane zawsze otwierają. Dobra, zrobiliśmy sobie taki oto budynek, tutaj jeszcze drzwi wstawię, mam crafting. No i okej, mam taki budynek, tu jest jakieś przejście, bo tutaj będziemy... W sumie nie wiem, po co to jest, ale sobie zrobiłem. Oczywiście tutaj mechanika normalnego Minecrafta. Dobra, oczyszczę sobie potem ekwipunek. Dodałem, zobaczcie, co dodałem. Minecraft Galacticraft, dokładnie tak. Ziomeczki, polecimy w księżyc. Ale co, dopiero w jakimś 30, 25 odcinku. Tak, zajmować się będziemy nim za niedługo, powiem wam. Może akurat w 20 odcinku będziemy dziobać, dziobać już do Galacticrafta. Ale w tym odcinku chciałem sobie wyprodukować gaz. Ale do tego gazu będę potrzebował pompę. Właśnie tak, pompę. I ja za bardzo w mechanizmie nie jestem obezwany. O, czekajcie, tutaj mamy biogenerator. To jest to? Nie, to nie jest to chyba. Gas Burning Generation, a to chyba jest generator ten. Musimy znaleźć generator tego. Wiecie, gazu, a nie, że gaz będzie tworzył energię. Dlatego zrobię sobie cięcie i to wszystko sprawdzę, żeby nie robić złej rzeczy. Okej, sprawę już ogarnąłem. Musimy zrobić sobie jakiś separator, ale jaki to jest separator, zaraz się dowiemy. Chyba... Separator elektrolityczny. Okej, to chyba to. Potrzebujemy jądro elektrolityczne. To potrzebujemy takie coś. Pył osmu, pył złota. Dobra, pył osmu wiem. Dobra, okej. Spróbujemy, ale nie wiem, czy będzie działać. Jakiś tutaj mamy coś ciekawego. Ruda osmu, ale to nie starczy jednak. Tak, spróbujemy sobie szczęścia. Tak jest, spróbujemy szczęścia.
Kompresor chyba, nie? Nie, pulwerizer. Aha. Jednak szczęście mi sprzyja. Tylko tego trzeba trochę więcej chyba. Dlatego sobie dam od razu więcej. A, dobra. Osmu mam nie za dużo. Także wyprawa do jaskini zapowiedziana. W sumie mam kopiarkę, ale też nie chcę wszystkiego kopiować, nie? To nie jest takie spoko. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Nie to. Dobra, mamy osm. Możemy sobie przejść dalej. Stopy wzbogacone ja chyba mam. Pamiętam, że robiłem z mechanikum. O tak, mam. Dobra. Co tam jeszcze? Pył zło, aha, to złoto mam. Też sobie damy tak tyle. Na bogato, nie? Dobra. Fajna jest ta ściana mechanizmu, tylko taka no, jeszcze niepełna, nie? No ale trudno się mówi. Takie życie, że nie wszystko jest przydatne. Chyba mi starczy, dobra. Co tam jeszcze? No to wszystko, gitara. Tworzymy, stworzymy. Chyba to szło tak. To szło tak. To szło tak. Oczywiście jednej rzeczy pewnie zapomniałem. A! No dobra, coś źle. To jest pył złota. Albo pulverized iron może być. Dobra, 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 dobra. Nie tu, tylko tu nie działasz, no to nie działaj. No, syrenstwo, nie? To takie trochę dziwne, ale dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. To jest w sumie takim pyłem, nie? No to co tutaj? Już czekajcie, tu bardziej by pasowało. No, dobra, to sobie wezmę, to się może przydać. A, żelazo, a mam żelazo, dobra. Pulwarizer szybko pracuje. Więc fajnie. Dobra. Dawaj, jeszcze. Chyba starczy. A, tworzymy, tworzymy ziomeczki. Chciałbym przejść do rzeczy, nie chciałbym tutaj za bardzo nudzić was, więc jedziemy szybko z tematem. No co znowu? Co znowu? Srane jądro, nie? Czekajcie, zaraz się przyjrzę temu. Bo pył osmu mamy, nie?
Pył osmu? No pył osmu, no. Czy to nie jest tego problem? No to tego jest problem. To się robi w maceratorze. A, no to tam mój błąd taki trochę. Failik na początek oczywiście musiał być jakiś. Macerator, no to lecimy. O. O nie, to się robi długo. Cięcie. Jestem z powrotem, ziomeczki. Zrobiło się. Także teraz chwila prawdy. Tak, teraz tak. Hyps, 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 hyps. No i dupa, no i dupa, ziomeczki. Co znowu jest nie tak? A, wiem co. Jeszcze wiem co. No! Mam to gówno. Dobra. Mam to gówno. I teraz możemy sobie stworzyć tą naszą maszynkę. Elektryczna pompa. Patrzymy tak, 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 wszystko mamy. Wszystko mamy, nie wszystko. Dan, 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 dan. No okej, mamy wszystko. Tworzymy, ziomeczki, tworzymy. Zobaczcie, zobaczcie, tyk. Tylko, że to tylko jedno będziemy mieć. A. Trudno. Jedno wystarczy. Na razie oczywiście, na razie wystarczy jedno. Potem się najwyżej poza odcinkiem zrobię więcej, ale na razie, żeby w ogóle coś było, nie? W tym odcinku. Aha, nie tylko sranie i szczanie. No. Postawimy to sobie, potem trzeba energię doprowadzić, dlatego to sobie zrobię w cięciu. Nie będę was już tutaj zanudzał. No i gitara. Podetnę sobie energię stamtąd najprościej, nie? Dobra, postawimy to sobie, nie wiem gdzie, no tutaj kable muszą być, nie to tutaj. Tutaj nie wiem, gdzie wychodzi kabel, a gdzie wychodzi. Takie coś, takie no, nic, dumping. Aha, dobra, zobaczymy, zobaczymy. No i okej, no to co? Ja robię cięcie i doprowadzę tam energię. I tam trzeba też wody doprowadzić, mi się wydaje, nie? Co tam trzeba? Co tam trzeba? Bo ale to jest wejść. Chyba 3. Czekajcie, bo to trzeba chyba wodę właśnie. Dlatego no. Idziemy sobie zobaczyć. A jeżeli chodzi o wodę, no to sobie zaraz zrobimy taką fabryczkę.
Gdzie chciałem iść? A, po kilo, bo nie mam kilofa. Ale jestem pewny, że tam trzeba wodę. Dobra, czyli robimy pompę. Pompę zrobimy sobie pompa. O, robili. Ok, mamy pompę i mamy elektryczną pompę, ale to zależy od moda, nie? No to którą? Mechanizm? Siła trwa, mechanizm. Nie wiem ile sobie zrobimy 4 pompy, tak mi się wydaje, czyli 4 stalowe obudowy, easy fizzy. I dajcie mi stal, ośmik, ośmik, what? Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Ja taki odcinek trochę nudniejszy będzie, no bo co, też trzeba mechanizmy poświęcić czas na te mechanizmy nasze, więc no. Dobra, 3 plus 4, ale to jest pełne, dlatego się musimy tego pozbyć właśnie w taki sposób, na przykład. Dlatego co, staram to tu, to tu, to tu, to tu, to tu. Dziękuję bardzo. Idziemy podłączać. A gdzie podłączymy? Szkoda mi tego jeziorka, bo jest całkiem ładne. Dlatego to sobie podłączę. No, bingo! Wiem. Podłączymy to sobie w ogóle poza bezpieczną strefą naszą. Oczywiście jeszcze tutaj planuję to połączyć dookoła te wszystkie ścieżki, do wszystkich budynków. Także się nie martwcie. Takie pomieszczenie też jest spoko, takie na takie rzeczy bardziej takie, no nie wiem jak to powiedzieć, no ale no. Dobra, ciśniemy, ciśniemy. Właśnie tutaj sobie do tej rzeki podłączymy. O, jest rzeczka. No i dobra, gdzie to trzeba podłączyć? Pod ziemią czy nad? O nie, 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 nie. Tak się nie chcemy bawić. Po prostu trzeba zdjąć te buty. No właśnie. Nie wiem, gdzie to trzeba podłączyć. Chyba tu. Brak cieczy. Może tu? No dobra, postawimy sobie je tutaj. 3, 4. Okej. Już po co to postawiłem? Nie wiem, skąd to pobiera. Nie wiem, dobra. Teraz sobie doprowadzimy wszędzie energię, dlatego robię sobie cięcie i co sam zrobię, no bo to będzie trochę nudne. Okej, ziomeczki, energia doprowadzona, pompy aktywowane, jak możemy zauważyć. Tutaj mamy separator, jak widzicie, prawie full naładowany. Tutaj pociągłem kabla, oczywiście z mojego domku, z centrum dowodzenia energią.
Także nie powinno tutaj być błędów z energią. I pokażę Wam jeszcze pompy zasilone, już nazbierały wody, tylko nie mają ją gdzie wyprowadzać, a tym się zaraz zajmiemy. Ten. Jak widzicie, podłączone. No nie, zapomniałem znowu, dobra. Sorry. I jak widzicie, ma full wszystkiego. Woda jest full. I teraz potrzebujemy tylko ruły. Wiem, mogę użyć tych z moda Open Block, ale chciałbym też z Buildcraftem coś podziobać w Buildcrafcie, dlatego sobie zrobimy z Buildcrafta. Dobra, to rura, o, jak widzicie, mamy tutaj dużo do wyboru. Nas interesuje tylko, a no tak, jak my te rury zrobimy. Dobra, ma EMC. Miodzio, miodzio. Jak my te rury zrobimy, jak nie mamy kaktusów? Czekajcie, obejrzę poradniki. Okej, ziomeczki, jestem z powrotem. Myślę, że już wiem, jak to zrobić. Kaktusy. No właśnie, z kaktusami może być problem. Skąd mam 7 kaktusów? Ja się cieszę, ale no nie wiem, nie wiem. <laughs> Ale się naprawdę. Wow, nie wiedziałem. Ale się cieszę, więc no to jest dobrze. Musimy sobie tylko to skopiować. No, za chwilę będzie armia kaktusów, jak widzicie. Tak, wystarczy, dobra. Potrzebujemy teraz barwnik. O, patrzcie. O, miodzio, miodzio. Lawa się potem przyda. O, dobra. Musimy to sobie teraz dać do piecyka. A za ten czas to sobie ogarniemy jakiś tam dojazd przy tych rułach, nie? Wypadałoby się tym zająć. No to mamy tutaj pochodnie, jakieś tutaj patyki, jeszcze mogę zrobić więcej. Pyk. Dobra. Idziemy tam i jest noc. Jest noc. No to co? No to jedziemy z tym koksem, nie? No.
Okej, dziura wykopana. Znaczy no dziura, tunel wykopany, jak widzieliście. Większość kabli czy tam tych rur to łączę zawsze, gdy w tym kanionie, bo tutaj wokół nas jest dużo kanionów, nie? Dobra. Mam nadzieję, że już się przepaliło, bo piecyki mają całkiem niezłą moc. No jest jeszcze nie, ale jakoś to idzie. Dobra. I to chyba trzeba tak, nie? Uszczelniacz rur. Inaczej wygląda niż na starszej wersji, nie? Znaczy, bo to wtedy były takie nitki. Zmieniona tekstura nici na zielony kolor, nie? A teraz jest takie inne coś w ogóle. Dobra, teraz trzeba rurę oczywiście załatwić, ale rura to tam jakoś załatwię. O, to jest przewodząca, ja chcę wodoszczelną, o! Złotą, nie? Najlepiej chyba złotą, bo najszybciej będzie przewodzić energię. Transportowa, easy fizzy. Tylko że nie wiem, czy inwestować tyle złota w to. Najwyżej się potem skopiuje. Trzeba na bogato, moim zdaniem, nie? No, no to pociśniemy, tylko muszę sobie opróżnić ekwipunek, no bo ja wiem, to jest razy 8, dlatego no trzeba uważać. Na razie niestety będziemy mieć tylko stack tego, ale mi się wydaje, że to się da nakopiować. No patrzcie, mamy EMC, także nie będzie z tym problemu. Dobra, czekajcie, musimy sobie ogarnąć ten ekwipunek jednak do porządku jakiegoś małego, bo może być niezły wypał tego wszystkiego. Dobra, jeszcze jeden slocik sobie zwolnimy w razie czego. Było jeszcze jeden. Wystarczy. No to ciśniemy, nie? Pyk. Pyk, pyk. No jak widzicie, tyle tego mamy. Na razie tylko stack możemy tego zrobić. A to się da kopiować, więc nie ma się czym tutaj przejmować. Zrobimy sobie może nową skrzynkę, a patrzcie, jaki już mamy magazyn przepełniony, nie mamy już miejsca wolnego. No, powiedzmy, że tam sobie to możemy wepchać. Dobra. No bo w sumie tak szczerze mówiąc sobie to będziemy kopiować, nie? Najlepiej. No, wiem. Wiem, że kopiowanie to może nie jest najlepsze rozwiązanie. No ale chciałoby się wam tyle zbierać. Dobra. Jeszcze trochę. Coś mi się dzieje z mikrofonem. O nie, dobra, działa chyba. No chyba. Dobra, wystarczy, bo was zanudzę. Też tam się jeszcze będzie kopiować, nie? Damy, żeby się jeszcze kopiowało. A my już pylimy to robić. Znaczy ja popylę, żeby was nie zanudzić. Jestem z powrotem. Zobaczcie. Wodziczka jest. No to teraz tylko połączyć jakoś, nie? Wypadałoby zrobić coś Takiego, mogę to połączyć. Okej. Jest dobrze. Jest jak najbardziej dobrze. Zrobię sobie taki bajer mały. I mamy, patrzcie. Wodór, tlen. I coś się tworzy. To możemy oddać, bo chyba tlenu nie potrzebujemy, nie? Potem się tlen może przydać. Ale to zobaczymy. No patrzcie. Pracuje. Dlaczego spada, a nie wzrasta? Miesza z tym. Ale dobra, gitara. Pracuje. Ale wodór chyba mi jest tutaj najbardziej potrzebny, dlatego możemy sobie tlen oddać. A wodór też można, nie? Nie, nie dumpuj. Tylko to dumpuj. Dobra, działa. Ale teraz co my z tym mamy zrobić? A, rura gazowa. Okej. Rura tlenowa. A. Jest. Easy fizzy. Dobra, robimy. I tutaj sobie gdzieś damy ten gas tank. Dlatego ja pędzimy do domku. I zrobimy tą rurę i gas tank. Nie. Okej. Czyli potrzebujemy stal. Sobie zrobię stack tego. Leć, leć, leć. Raz, dwa. I raz. Mam nadzieję, że to jest jakieś razy 8 czy coś takiego, nie? Bo będzie fajnie wtedy. O, jest razy 8, cieszę się. Rura gazowa. Jeszcze gaz tank, nie? Gaz, tutaj się przez S pisze. Tak. Chyba jest. Jest gaz tank. Wow. Osm. I sproszkowane żelazo, a ja mam takie. Gdzieś mam. Tylko już nie wiem gdzie. Dobra, trzeba sproszkować żelazo. Jakiegoś moda łatwiejszego do ogarnięcia. Mechanizm. Rozdrabianka. Jakie tam jeszcze przejdą? A z Industrial Crafta można. O.
Mało maceratorze. O, dobra, macerator, dobra. Damy sobie tam stack. Ale to się wiem, że chyba długo robi. Więc no. No, to się długo robi. Ja poczekamy na jeden i postawimy ten gas tank, żeby przynajmniej już jeden zrobić na odcinku, a potem zrobię taką fabrykę tego, że no, tak urwie nam dupy, że będzie git. Dobra. 8. Sorry, że mam w ogóle pokojową, nie? Ale to trochę nudne potem. Dobra. Wiecie co? Ciśniemy. Dobra, mamy. No po co tyle tych rur gazowych? W sumie i tak nie ciągniemy. Ale nie, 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 do domku się potem pociągnie, ale to pociągnę poza odcinkiem. Bo tak dzisiaj dużo ciągnęliśmy. Bez skojarzeń oczywiście. No prąd już sobie pociągnąłem, bo to nudne, nie? Postawimy sobie pierwszy tu. Jest! Wodór! I teraz sobie możemy dla testu zrobić plecak odrzutowy. Dobra, dobra. Jeszcze jeden gas tank, dobra, dobra. Aha, to tutaj osm, a tutaj taki tin. Chyba, nie? Dobra. Umiem, umiem, umiem. Ciśniemy, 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 ziomeczki. O, chcę już polatać w tym odcinku. Pod koniec. Dobra, taki bonusik. Śmieciowy. Dobra, ziomeczki, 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 szybko, szybko. Żeby nie przedłużać. Dwa. Tinek. Nie wiem, ile tinu dokładnie. Wezmę sobie więcej w razie czego. I lecimy tam po gas tank trzeba robić. Gas tanki. Dobra. Oj, ścina coś nieładnie, nieładnie. Aha. No już Minecraft widzę, że nie chce współpracować. Także zakończymy odcineczek. Mamy gas tank, to trzeba chyba tu. A jeszcze trzeba ten zasrany kondukt. Jak to się robi? Aha, osm. A i tego osmu poszło. Dobra, osmik, ośmik, ośmik. I go się chyba daje do redstone'owego, nie? Tak, chyba tak. Jeszcze jakaś butla tlenowa. He? Jest, dobra. Stworzymy sobie to tutaj. Czyli to idzie tu, to tu. Inteligentny transporter, no dzięki. <laughs> To tu. To na końcu.
Jest! Plecak odrzutowy. To jest na gaz, nie? Zobaczymy, czy naładuje nam. Tak dla jaj sprawdzimy. No tak, no bo to jest na energię, to dlaczego będę miała nawet na prąd? Idziemy, zakończymy sobie w powietrzu odcineczek. Oczywiście, jeżeli to faktycznie jest plecak odrzutowy. <laughs> No bo tak sobie stworzyłem. Piszę plecak odrzutowy, to mam nadzieję, że będzie. Fum, będę śmigał. No. Ciśniemy, a bo tutaj nie ma lamp, muszę zrobić. A to tylko moja sprawa lenistwa, więc no. To pracuje cały czas. Uuu. Widzę, że energię nie wyrabia. Zrobię kostkę energetyczną potem. Oj. Ładuje się? Chyba tu. Aha. Dobra. Poczekamy, poczekamy, a za ten czas sobie ogarniemy ekwipuna. Żebym już miał gotowy. Dyn, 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 dyn. Fajna ta szklarnia, mi się bardzo podoba. I widzicie, zaczyna tutaj nabierać wszystko kopyta w wszystkich tutaj rzeczach, dlatego no, ciśniemy dalej. To sobie mogę gadać w sumie też tutaj. Te rury gazowe. A tutaj sobie dam to. Tak, śmieć nie mam. I tamto tu. Roślinność. Arbuzy, bo ja mam to. No dobra, chodźmy. Sorry za cięcie. Ciśniemy. Jestem ciekaw, jak to będzie działać. O, wolno się ładuje. No ale cóż. Wow! Lecimy! O, to jest fajne. Ale to jest fajne. Jak spadniemy? O, to bije. To raczej ma chyba dużo w sobie. Tam. Nie ma lipki. Patrzcie. Dobra, ziomeczki. To by było na tyle. Oceniajcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. No to co no. Zobaczymy sobie to z góry. Chociaż jest noc, a mi się już nie chce iść spać. Do zobaczyska. Komentujcie, subskrybujcie. Dawajcie łapki w górę. No i pa pa, pa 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 pa, pa. No.